Natalia Olga 9 Ewa, tu Natalia Olga 9 Ewa.
Stefan Quebec 8, Grażyna, Karol, Urszula.
Stefan Quebec 8 Grażyna, Karol Urszula, tu Natalia Olga 9 Ewa. No widać stacje amerykańskie, no co mówię, nie polskie, zrezygnowały, a są stacje polskie, co jest bardzo dobrze. To Jacek mieliśmy łączność chyba mniej więcej miesiąc, rok temu. Imię Igna, aha, to tu masz moje imię. A podam Ci raport później, proszę, mikrofon do Ciebie.
Tak, witaj, witaj Ignacy, zgadza się, widzę, że łączność mieliśmy 17.08.24, a jeszcze wcześniej 19.07.23 rok, czyli słuchaj, raz na rok po jednej łączności to chyba tak może być, co? <laughs> Chociaż raz na rok, to i tak jest dobrze. Jacek i Lublin, dla przypomnienia, Jacek z Lublina. Natalia Olga 9 Ewa, Stefan Quebec 8, Grażyna Karol Urszula.
No to jest SP, SQ8, Grażyna Karol Urszula, Natalia Olga 9 Ewa. Bardzo dobrze tutaj dociera, nie wiem, czy to jest twoja antena, co to jest na twojej stronie, tak wygląda, że coś z balkonu jest. Ja nie wiem, czy z tobą poprzednio mówiłeś i ty mówiłeś, jakie to masz antenę z balkonu i z iloma krajami już rozmawiałeś. Także tutaj w każdym razie dociera jakieś 5,5 w tej chwili na S-metrze, ale czytelność 100%. Mikrofon do Ciebie.
Tak, tak, zgadza się Ignacy. Antena teleskopowa z tą cewką niebieską. No dla Ciebie 5,7, 5,7 dla Ciebie raport. Bardzo dobry, bardzo dobrze. Tam lekkie QSB jest, wiesz, lekkie QSB. Jeszcze Ignacy, wiesz co, nagrywam tą łączność, nie będzie problemu, jak na YouTubie wrzucę tą naszą łączność i siebie będziesz mógł również odsłuchać. Over, over, over.
Tak, tak, nie ma problemu, to wszystko publiczne tutaj, nie żadnych tajemnic nie ma. Także co masz, to możesz tam dać.
Okej, no to tam wiesz, o takościek, wiesz, no w razie czego znajdziesz jakąś tam, wiesz, króciutki rolka, jakaś tam rolka pójdzie, krótki filmik jakiś tam się pójdzie, wiesz, znajdzie. No fajnie, fajnie, bo to wiesz, stacje polskie to nie jest takie hop siup złapać tam, nawet i w Stanach. No, ale fajnie. Dobrze, dziękuję za łączność. Natalia Olga 9 Ewa, Stefan Quebec 8, Grażyna, Karol Urszula.
Jacek, dziękuję za łączność, no i może popatrzę na YouTube i posłucham, jak to wszystko wyglądało. Stefan Quebec 8, Grażyna, Karol Urszula, Natalia Olga 9 Ewa. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, do miłego usłyszenia, bye bye.
Natalia Olga 9 Ewa, to Natalia Olga 9 Ewa. Natalia Olga 9 Ewa, to Natalia Olga 9 Ewa. November 8 Echo.